Grzegorz, na razie słuchaj, bo...
No, d-
Ustawiam pierwszą na tym krzyżyku.
Tak.
Pierwszą bilę.
One tu są y, wszystko jedno, jak?
Czarna w środku, a pozostałe wszystko jedno.
Aha.
Tylko muszą tu być na zmianę, albo tak, albo tak.
Tak. Ale co jak na zmianę?
Cała połówka, albo na odwrót. Cała połówka. Nie mogą być takie same. Czyli tak nie może być.
Zaraz, zaraz. Teraz jest piętnaście i...
Nie, chodzi o to, że jest połówka cała.
Jaka połówka cała? Kolor.
To jest połówka, to jest cała. To jest cała, to jest cała, to, to, to wszystkie pełne.
Aha. Czy mają być tu dwie połówki?
Różne. Czyli tu połówka, tu cała. Albo, albo na odwrót.
Tak jest. Dobra, okej.
Aha, dobra.
I ósemka w środku. Innego kijka bierzemy. Najwygodniej gra się w dwie osoby przy stole. Tu jest, taka, tu jest takie pole.
Proszę, kula.
Stąd się rozbija. To jest taka linia. Z dowolnego miejsca z tej strony się rozbija. Czyli na przykład ja sobie rozbiję stąd.
Aha, z tej części się zaczyna.
I teraz jak coś padnie po rozbiciu, o, to ta osoba zostaje przy stole. Tylko że tego jeszcze nie mamy, tej bili. Dopiero jak teraz coś bijemy, czy na przykład teraz biję tą, tą dwójkę, to, to dopiero mam, mam te, mam te kulki.
I zawsze, y, zawsze...
Dopiero wtedy.
Y, mhm. I zawsze białą się y, trafia w inną kulę.
Białą, tak, białą. Białej się nie rusza, zawsze z tego, z tego miejsca się zatrzyma, chyba że sfaulujemy. Czyli na przykład jak nam biała wchodzi do łuzy.
Aha.
Tutaj, to wtedy mamy, tutaj mamy z dowolnego miejsca.
Ale jak biała wpadnie, to co?
Aha, z dowolnego.
Tam gdzie chcemy, ustawiamy sobie z ręki.
A jak się czarną wrzuci?
To się przegrywa.
Aha.
Przegramy. Eee, jak już potem wbiję pier pierwszą na przykład całą, albo połówkę, to już mam do końca partii te bile. Czyli muszę uderzać tylko w swoje.
A albo połówki, albo ciemne, czy pełne.
Tą, którą pierwszą wbiję po rozbiciu, ta wpada do rozbicia, czyli tej nie mam.
Mhm.
Tamtą wbiję. Po rozbiciu.
Aha, dobra, bo ta przy rozbiciu się nie liczy.
Nie liczę. Wbiję połówki, całą, całą to mam do końca partii całe.
Aha, dobra. A jak dwie połówki, to
Czyli całe.
a, a to jest, to jest
ma cały czas połówki.
Tak.
bilard czy snooker?
To jest bilard. Znaczy, to i bilard i snooker to jest bilard.
Bilard pool.
To jest pół bilard.
Pool bilard.
Yy, musimy zawsze trafiać swoją. Czyli jak ja mam całe, zawsze muszę o, w swoje. Ale jak trafię w swoją, a ta w przeciwnika, to się nic nie stało. Bo trafiłem w swoją. Czyli trzeba zawsze trafiać swoje bile. Potem jak nie wiem, wpadnie przeciwnika, o tak, ale trafiłem w swoją, to nic nie ma. Po prostu podchodzi przeciwnik, gra z tego miejsca.
Mhm.
To masz całe.
Bo Kuba walił całe.
Wygrywa ten, kto pierwszy wbije wszystko, tak?
Wszystkie swoje.
Dobrze.
O, widzisz, Kubuś.
Ale moje są połówkowe. Środek kuli musisz, wiesz, idealnie.
Czekajcie.
Całe, całe.
I co teraz? Biała nam... Aha, to białą się wyjmuje i gdziekolwiek się zaczyna.
Teraz ja.
Ale mama nie znaczy chyba.
Proszę bardzo.
Brawo!
Kuba, zamówienie było? Szkoda, że dwie nie wpadły, co?
Tata mi trafił jedną, ja ty dwie.
No i super.
A, a gdzie mój soczek?
Kuba.
Jakby się trochę jeszcze potoczyła, Kuba, to by było.
Kubusiu, uderzenie takie musi być, że masz tu wchodzi, ta ręka lewa nie może drgnąć. Celujesz w środek i tak uderzasz i cofasz kij, popatrz się. Rozumiesz? Nie ma, Kuba.
Byłem.
Kuba, dziękuję i proszę o więcej.
Kuba, ty teraz.
Tak, fajnie.
Czy ja? Nie, ja poproszę.
Nie, tata teraz. O nie, dziadek kolejną zbije. Czy jeżeli to zbije, to dostanie jej dwie. Dostaniemy dwie.
O, nawet biała się zatrzymała. Kuba, wskakuj, dziewczynka cię zamknie. Zamkniesz, zrobisz? Wskakuj, o. Czekajcie, poczekajcie. Poczekajcie chwilkę, jeszcze, jeszcze się źle zamoczyło chyba. Już?
No, do góry.
O!
Ale ekstra, kuwa.
Chcesz spróbować? Oj, pomału, bo się...
A teraz Kubusia, weź mamę do środka. No, daj mamę.
No mama, do środka. Teraz ty mnie.
Oj, chyba się nie pomoczyło dobrze.
No, Kubuś, wrzuć mamusię do środka.
Czekaj.
Ale ja umiem, ja
To poczekaj.
Ale ja... Jeszcze ten.
Kuba, zamkniesz mnie? No, przepraszamy. To musisz dobrze pomoczyć, to z tej strony. O, i dawaj.
O! Dawaj, dawaj. O! Ale fajne!
Mam się
Ale ekstra!